Witam serdecznie, nazywam się Adam Chrząstowski, jestem konsultantem kulinarnym, też ostatnio pełnię funkcję dyrektora kulinarnego w hotelu Arłamów na południu Polski. Dzisiaj pobawimy się troszeczkę amerykańską wołowiną. Dzięki USB mamy możliwość wyboru w Polsce nie tylko różnych elementów, ale też różne klasy jakości mięsa. To jest Choice i Prime. A te elementy to nie tylko takie oczywiste jak antrykot, rostbef czy polędwica, albo na przykład steki z kością jak T-bone czy porterhouse, ale także nieoczywiste części jak świeca, jak flat iron, bo te właśnie nieoczywiste części potrafią być dużo, dużo tańsze od tych części grzbietu, a dają tak naprawdę dużo więcej radości, możliwości i smaku. Na początek wziąłem antrykot wołowy. Przygotujemy steka z piklami. Proszę bardzo. Nasz piękny antrykot został wyjęty z lodówki tak gdzieś godzinę, półtorej temu, po to, żeby nabrał temperatury pokojowej. Chodzi o to, żeby ten szok termiczny między patelnią a samym mięsem był jak najmniejszy. Dzięki temu tworzy się bardzo ładna taka chrupka skórka karmelowa. I cóż, rozgrzewamy patelnię. Na tą patelnię niewielka ilość klarowanego masła. Steka natrę pieprzem samym. Specjalnie nie daję soli do tego steka, dlatego że sól zmienia ciśnienie osmotyczne komórek. Jeżeli byśmy posolili go za wcześnie, stracilibyśmy osocze, stek nie byłby soczysty, a o to nam chodzi. Smażymy z każdej strony tak mniej więcej 2-2,5 minuty. To zależy od grubości steka. Lepiej przewrócić stek kilka razy, żeby ta temperatura wchodziła jakby wolniej, niż trzymać go, nie wiem, kilka minut z jednej strony, a potem tylko drugie kilka minut z drugiej, bo nie uzyskamy równomiernego wysmażenia w środku, a to jest dosyć ważne. Grubość steka o tyle też ma znaczenie, że mając stek o grubości minimum 2,5 cm, jesteśmy w stanie jako kucharze panować nad wysmażeniem. Tych wysmażeń steków będą nasi goście zamawiali bardzo wiele, od black and blue przez blue, rare, medium rare, medium, medium well, well done, very well done. Musimy, żeby móc takie wysmażenie wyczuć, nad nim zapanować i podać tego steka takiego, jak gość sobie życzy, stek musi być co najmniej grubości 2,5 cm.
Teraz już się ładnie skarmelizował. Dodaję gałązkę rozmarynu, miażdżony czosnek i teraz zacznę go bastować. Dodaję mu świeżego masła. Takim pieniącym się masłem już brązowym polewam steka. Na zmniejszonym ogniu albo wręcz całkowicie wyłączonej patelni. Temperatura z tego wrzącego masła cały czas będzie ten stek dogrzewała. Jednocześnie aromaty z czosnku i z rozmarynu wejdą do środka mięsa. Możemy go przełożyć na kratkę, gdzie 3, 4, 5 minut, w zależności od grubości steka, powinien sobie odpocząć, żeby te wszystkie soki w nim zawarte się uspokoiły i nie wypływały nam po przekrojeniu na talerz lub deskę, na której będzie ten stek podany. Na tej samej patelni przygotuję dodatek, który będzie stanowił o tej polskości tego dania. Przesmażę odrobinę szalotki, do tego ogórek kiszony i borowiki z solnej zalewy. Do tego dodam jeszcze troszeczkę papryki konserwowej. Zdeglasuję jeszcze dodatkowo tą patelnię starką. Po zdeglasowaniu i sflambirowaniu tych naszych warzyw dodaję śmietanę. Ona się musi zredukować. Już teraz mogę dodać troszkę kostki z pomidora, czyli pomidorowego concassé oraz natka pietruszki. Jak widzicie, sos jest błyskawicznie gotowy. To już bąbelkuje się tutaj ta śmietana, więc można już ją w tej chwili przyprawiać solą, pieprzem. I nasz strogonowowy dodatek do naszego antrykotu jest gotowy. Kochani, to mamy już mięso, mamy już dodatek, nie pozostaje nic innego, jak tylko to przełożyć na deskę. Tutaj mamy sos. Przypominam, że nie soliłem steka, więc teraz to zrobię. Dla kogoś, kto by chciał jej więcej, można tutaj wysypać obok po to, że ktoś ukroi sobie kęs steka, nam umoczy go w soli, dołoży do tego odrobinę naszej sososałatki i danie jest praktycznie gotowe.